Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Jean Vanier w książce Tajemnica Jezusa zwraca uwagę, że świat w Ewangelii świętego Jana ma dwa znaczenia. Może być miejscem, które kocha Bóg i może być miejscem nieobecności Boga. W tym drugim znaczeniu mamy do czynienia z krzyczącym egoizmem, nienawiścią, chciwością, pychą czy zamknięciem się w ideologiach i złudzeniach. Nieobecność dotyczy także naszego serca. Wtedy może albo wypełnić się ono mocami zła, albo może stać się wołaniem do Boga. Jeżeli w poczuciu nieobecności zaczniemy wołać, Bóg będzie nas w tej drodze oczyszczał ze smutku, z lęku, łez. Jeżeli będziemy wołać, wypełni się obietnica dana w Ewangelii, bo nie ma innej drogi do radości, tylko przez oczyszczenie.